Oto patroni honorowi Mister TV. Dziękuję wam chuje za nowe, za to, że swoim wsparciem przyczyniacie się do rozwoju piersi. Kawy Karolina tym razem postąpiła tak, jak powinna postąpić Karolina Schmidt, przyjaciółka Pauliny, która jednocześnie pełniła funkcję menadżera jej cycków.
Kawa.
Jak sesja się sprzeda i wejdziemy na większy rynek, dostaniesz prowizję i to kilkakrotnie większą niż za cyce. Oby ci te cyce kurwa eksplodowały, debilko. Paulina była typem człowieka, który bez skrupułów pędzi. Piwko? Patrz, jak się rozpędza. No już kurwa pędzi. Paulina była piękną, wychudzoną szkapą. Miała niesamowicie ładne rysy pośladków. No po prostu cycki wypchane silikonem. Dzisiejszy dzień był pełen jej cycków. Dziewczyny pożegnały się przyjacielskim cmoknięciem w cycki. Może jednak dasz się skusić na jakiegoś drinka albo kurwunie.